Witam Was już, już aż w piątej części tego poradnika. Dobra, już jestem zalogowany. A więc tak. Skończyliśmy na tym, że pobrałem sobie ostatnio nowy plugin. Nazywa się Mob Arena. I tak. Tą arenę nazwałem Lolek. A, czekajcie. A, zapomniałem. Już wiem, na czym skończyliśmy. Skończyliśmy na tym, że, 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 że odebrałem sobie operatora i, i, i mam wam teraz pokazać, jak sobie go dać z powrotem, bo go nie mam, nie? To co, to, co robimy, to jest... Ym, tu na konsolce piszemy op i nazwa twojego niku. Nie jestem pewien, czy wam to pokazywałem ym, wcześniej, ale tak. Czekajcie chwilę. Aha, jeszcze miałem wam jedną komendę. Teraz kolejna komenda. Ym, czekajcie. Jak chciałem wam pokazać, to ym, o, już sobie przypomniałem. To było exp chyba. Exp, nazwa gracza i ilość doświadczeń, znaczy exp, ilość doświadczeń i nazwa gracza. No, tak, to było. Czyli to jest komenda dodawająca level. Pokazywałem wam w to ostatnio, ale trochę się tam pogubiłem, bo tam trochę źle wam objaśniłem coś. Ok, więc tak sobie dodajemy levele. Ale liczba też nie może być za duża, bo, bo w końcu piszę, jak, jak już jest za duża jakaś liczba, to piszę player not found, bo nie wiem właśnie, dlaczego tak jest. Ale okej. Mamy teraz taki dość naprawdę wysoki level, a jeżeli chcemy sobie odjąć ten level, to po prostu piszemy exp minus, minus i, i ilość doświadczeń i sorry, za duża liczba. I wtedy i ty, teraz to nam odejmuje już levele. Ja nie chcę mieć tak wysokiego levela.
O, dobra. Już nie mam lew-, żadnych level, leveli, a więc tak sobie dodajemy level, a tak ym, sobie zmniejszamy ilość levela. I oczywiście, jeżeli chcemy sprawdzić, ile mamy doświadczeń, to po prostu piszemy exp, exp, ym, teraz nazwa twojego niku i, i tutaj nam pokazuje, y, y, ile mamy doświadczeń i który mamy level. Tak, tutaj piszę, że mam zerowy level. Y, ciągle wpadam w jakieś dziury. To komendę wam akurat pokazywałem. Dobra. I chciałem wam z kolei przypomnieć, że jak ustawiamy sobie komendę set jail i nazwa więzienia potem, to, to więzienie powstaje w miejscu, gdzie stoimy. No. To dla odmiany zrobię sobie jeszcze dwa więzienia. Dobra, tutaj wykopię na mi-, miejsce, gdzie, gdzie ustawię więzienia i widzimy się, jak, ym, jak wykopię już tutaj te miejsca na więzienia. Ok, już wykopałem. Tutaj są te miejsca na te następne więzienia i co wpisujemy? Wpisujemy set jail i o, teraz oczywiście wpiszę sobie cela jedenaście, mam na razie dziesięć celi. To teraz sobie ust-, ustawię tutaj jedenastą celę i mam tutaj więzienie o nazwie cela jedenaście. A tutaj sobie ustawimy więzienie o nazwie cela dwanaście. Dobra. Dobra, to zakopię kratami, y, tutaj, y, zabuduję kratami i podpiszę i widzimy się znowu, jak to zrobię. No. Dobra, już jestem, tutaj już wszystko mam zabudowane. Tak. A, sorry. Oczywiście zapomniałem tu podpisać. Dobra. Okej. Dobra, to ja teraz użyję sobie tej komendy. Dobra. To chodźmy z powrotem na spawn. I tak, a, zrobię dzień tylko. Time, day.
Tą komendę już wam pokazywałem. Dobra. Więc przy okazji ściągnąłem sobie nowy, y, no, no, nowy plugin jeszcze do mojej kolekcji pluginów. Nazywa się Mob Arena. A więc tak. Tutaj stworzyłem sobie arenę już. Nie zbudowałem jej, tylko stworzyłem ją komendą ma. Dobra, to teraz sobie tak się tworzy arenę, nie? A tak się usuwa się, nie? Czyli tak. Jeżeli chcemy usuwać arenę, to najpierw wam pokażę, jak usunąć arenę. Wpisujemy ma auto degenerate i nazwa areny. I ta arena teraz nam zniknie. Nie ma już tej areny. A jeżeli chcemy stworzyć arenę, to piszemy my auto generate i właśnie nazwa areny. I ta arena nam się pojawia. O kurde, trochę ją za blisko dałem. Czekaj, tutaj muszę ją usunąć, bo tutaj była. No i mamy tu arenę. Z powrotem. A, znaczy nie chcę, żeby była tak. Czekaj, tylko dlaczego... Pytanie, dlaczego nie jest na, nie była na podłodze. Hmm. Gdzie ją dokładnie stworzyłem? Chyba gdzieś tutaj. W jakim sensie exist? O co to chodzi? A, no tak. No. A więc mamy arenę. Dobra, trudno, tym się akurat już... Nie, i tak się utworzy. Czekajcie chwilę. Dobra, sorry. Musiałem sobie wybrać najlepszy, najlepsze miejsce na taką arenę. Jeżeli chcecie stworzyć arenę, to pamiętajcie, y, Wybierzcie jak najlepsze miejsce na tą arenę. Jak chcemy po prostu dołączyć do areny, to po prostu wpisujemy ma join i nazwa tej areny. I znajdujemy się w takim startowym miejscu tej areny, gdzie tutaj są różne takie te, takie yy, kity. Tu jest kit knife, talk, tutaj on job i archer, i jeszcze chemist. Ja sobie wybiorę na przykład ten kit. Jeżeli chcemy się dostać na tą główną salę arenową, to, to klikamy prawym przyciskiem myszy na, na żelazny blok i tutaj yy, z, yy, yy, ob, yy, na ekranie z boku pojawia nam się taka tabliczka, gdzie pisze, która runda, i obok jest też tam mój nick, obok którego pisze, ile potworów zabiliśmy. Dobra, jeżeli chcemy opuścić arenę, to po prostu piszemy ma leave. Tak opuszczamy arenę i wtedy już potworki tutaj nie walczą.